Siemanko, witajcie w moim mieście. A moje miasto to jest Wolne Miasto. Tak, co ja dzisiaj zrobiłem w mieście? Wybudowałem plażę taką, taką dziwną plażę, ale jako, jakąś taką plażę, tak. Obok portu plaża. <clears throat> No nawet nieźle, nieźle to wygląda, no. Taka niezła plaża, tak. O, taka plaża. Dobra. Mam dla was zadanie, jak komuś się chce. Może policzyć te wszystkie figurki, minifigurki w mieście. Dostanie punkt, jak dobrze policzę, tak. I co? A, w ogóle wezmę tu te klocki, bo one tu nie pasują. O, teraz to lepiej wygląda, no. Jeszcze ten słoik po musztardzie wezmę. Tak, i tu później posprzątam, no. To policzcie te wszystkie minifigurki. Dalej trwają wybory na burmistrza, no. To jak policzycie minifigurki, to i dajcie głos na któregoś z trzech kandydatów. Odsyłam do poprzednich filmików. A miasto tak wygląda całe i te wszystkie minifigurki policzcie. Tak, bo robimy spis mieszkańców. <laughs> No, tak wygląda miasto całe. Z nową strefą wypoczynkową, z plażą, tak. Tak wygląda całe miasto. Będzie wam łatwiej policzyć, jak wam tu dokładnie pokażę te wszystkie minifigurki. Tu pan Moj, jak już mówiłem, przechodził obok Enrique, naszego ulicznego grajka, i go docenił. Wciepnął mu tu pieniążek, tak. Tu jest pan Moj, kandydat na burmistrza Wolnego Miasta. No. I tak, także ten, także co, wezmę sobie aparat do drugiej ręki. I podobało wam się moje miasto, to łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie i na razie.